Cześć! Co prawda mamy jeszcze miesiąc do Halloween, ale półki są już pełne różnych gadżetów. Dzisiaj pokażemy Wam kilka z nich. Coś takiego, jest to bardzo popularne, można sobie to powiesić przed domem. Albo taki piesek, ale to są tylko dodatki, takie drobiazgi powiedzmy. A teraz pokażemy Wam coś naprawdę fajnego.
I'm watching you. Try to run, try to hide.
Zróbcie na to.
I have been waiting for you for a very
Robi wrażenie. Naciskamy tu na rączkę
Would you like some wine
i gość nas wita.
with your meal? You better watch your step. This is no place for guests. Come on, trick or treat! Come on, trick or treat! Watch it, bird. I'll slice you in half. Scaring the crows and my crop. Hello, Cinnamon. I have all the vegetables I need.
I za jedyne dziesięć dolarów można kupić coś takiego. Komplet. Zrób to sam.
Strong enough to harvest your soul.
Oczywiście są też nagrobki. A coś takiego wiesza się na drzewie przed domem. A teraz Wam coś pokażę, co na pewno będzie dużym hitem w tym roku na Halloween. Są to lampy, można sobie podświetlić dom w różnych kolorach. Są tutaj jakieś duszki, czarownice. Jest parę też nieboszczyków. Także na pewno to będzie robiło duże wrażenie. O, albo coś takiego. Za jedyne dwadzieścia baksów. Jest tego tutaj znacznie więcej. I do tego może coś takiego. I mamy już Halloween.
To naprawdę jest czym wygrać. Zobaczcie na to. Pamiętacie, kiedyś w Polsce były krasnale bardzo modne? A co powiedzielibyście na coś takiego przed domem?
Cauldron bubble. Round about the cauldron go. Poison any train.